Dzisiaj mamy taką sytuację, że, że dzisiaj nie ma partii rozumianej jako tak partia tak dominująca jak Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. Niemniej mamy w przestrzeni publicznej bardzo mocny aspekt antychrześcijański, kulturowy, niekiedy polityczny. I on też powoduje bardzo często poczucie takiego dyskomfortu dla katolików. Mój ojciec natomiast miał zawsze do tego stosunek następujący. Jestem katolikiem i to jest podstawa, to jest konstant. Z tego nie ma ani kroku w tył. Można w jakimś sensie, można w jakimś sensie, bo ja wiem, dokonywać pewnego kompromisu dotyczącego stopnia manifestacji wiary, ale w momencie, kiedy zostajesz wprost zapytany, albo kiedy następuje wybór tak lub nie, no to musisz do tej wiary się przyznać, nawet jeżeli będzie konsekwencją, nie wiem, jakaś nieprzyjemności w pracy, czy, czy, czy utrata jakichś, nie wiem, apanaży, <laughs> czy, czy prestiżu być może społecznego.